Dziś rano na Alei Solidarności przed przystankiem metro Ratusz Arsenał doszło do poważnego wypadku z udziałem trzech pojazdów komunikacji miejskiej. Tramwaj prawdopodobnie linii cztery obsługiwany duetem tramwajów Hipolit Cegielski sto dwadzieścia trzy N o numerach dwa jeden trzy sześć i dwa jeden trzy siedem prawdopodobnie gwałtownie hamował przed przejście dla pieszych, kiedy to wbił się w niego Solaris Urbino osiemnaście z numerem pięć cztery jeden sześć, a w niego wbił się Hyundai Rotem z numerem cztery tysiące sto sześć na linii cztery. Wszystkie trzy pojazdy są uszkodzone. Hipolit z numerem dwa jeden trzy siedem ma uszkodzoną przynajmniej tylną szybę i zderzak, pięć cztery jeden sześć ma zmiażdżony przód i tył, a cztery tysiące sto sześć ma uszkodzone czoło w stopniu znacznym. Tramwaje prawdopodobnie szybko wrócą do ruchu, w przeciwieństwie do Solarisa. Szerokości.